Siema, siemaneczko widzowie, z tej strony code:melodie, wasz ulubiony twórca. No dzisiaj gramy sobie na serwerze, macie IP w górnym lewym rogu, w prawym. No i będziemy sobie grali, no. W sumie co możemy robić na serwerze? <clears throat> Panowie. Chcecie sojusz? Milioner. Podoba mi się twój nick ogólnie. <clears throat> Ej. Chłopie, ej. No ej. Co za... Zostaw mnie, ej. <clears throat> No to widzowie. Łyczek bardzo fajnego picia. Janek. No, dziękuję właściciel za wyświetlenie mojego kanału na YouTubie. Subskrybujcie, pamiętajcie, subskrypcja, like. No i gramy sobie na tym serwerze, bo jest bardzo fajnie, no. 20, tylko 27 serc. Ostatnio z jakimś mózgiem się biłem. Lognął. Jakby gram z kuzynem. Kuzyn Vertigo podłoga. Proszę go nie bić, jak możecie. Bardzo proszę. No bo kuzyn na laptopie grają, ma taki ekran. No.
Janek 192 837 465. To te bez kitu ładne są. No co chcesz? Możesz mówić normalnie. Czekaj, zobaczę, czy cię słychać. No powiedz coś. Słychać cię, ale cię słabo słychać. W czym? <clears throat> Kto jest na live, pisze ja na czacie. Klucze? KL 17:10. 17:07. No, siema Marcelinka. <clears throat> Właśnie to jest mój kuzyn, ten Vertigo. Już wybija 0 7 0 1 0 7. Czekaj, bo to mi się za kół będzie. O, klucze zmianki, klucze legendarne. Nie mam. Mogę już otworzyć klucze, czy będziesz mnie bił? Dobra, dzięki. Dzięki. Dzięki, właściciel. Dziękuję, właściciel. I love you. <clears throat> Jakby dzisiaj będzie ten. Dzisiaj jeszcze będzie drugi kolega. Dzisiaj jeszcze będzie drugi kolega, który będzie tak samo nagrywał live'a. Kikoksiu. Wyrzucasz na ziemię. Masz taki problem? Właściciel właśnie zbiera. No, mało tych zmianek dostałem, ale zawsze coś. 14. Mam 42. Dobra, Sigma. Wybija 07. Kuzyn podniósł cały syf, który sobie podrzucił pod nogi. Ej, ten obsydian akurat mi się przyda. Ale ja nie chcę za bardzo mapy grifować. Tak, tak, piszemy tak. Nieskończona perła, kolce jeża. Proszę, ułaskawienie, nic nie dropnie.
Co? Brawo. Kuzyn zajarany różdżką. No właśnie. Ej, dałbyś różdżkę? Ja dam, bo ja nie mam. No to daj. No to daj. Kto jest na live, pisze ja na czacie. A, admin, rozdaj teraz. Widzisz, że Marmich będzie ten. Daj mu chociaż teraz klucze, bo nie będzie go potem. To będzie zachęcało graczy do dalszej rozgrywki. A ja mam w końcu repile? Nie mam repile. Dalej. Piłka minimo. Brawo. Czy ty dostałeś puszkę? A może dzisiaj będzie event? No, czyli masz 50 na 50, że dropnie ci jakieś gówno. Że dropnie ci jakby, wiesz, że dostaniesz osłabienie albo siłkę dwójkę na chwilę. O! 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 Tak samo. No nie rzucaj mi tego, Janek, no przyjacielu drogi. Pierniki, to. No i można tak powiedzieć, że fajny dropik, ale tak samo nie fajny. Ten meczek mi się najbardziej podoba. To sobie zmiankami go zaczaruję. Ja chcę jakieś mocne zmianki na nim wywalczyć. Jakaś 49 może? 35, mam jeszcze 21 zmianek. 32, 15 zmianek. 45, dobra, zostawiam. Kto chce da przetestować, ile mu zadam? Kto chce być moim testerem? Piszę ja na czacie. Dlaczegokolwiek testerem. Dzięki właściciel, czy ty zbierasz? Dzięki, dzięki. Piszemy pozdro właściciel na czacie. Piszemy pozdro właściciel. <clears throat> To chodź i powiedz, ile ci zadam z tego miecza. No.
Aha. Aha. Dlaczego? Dlaczego? Admin, ratuj! Dobra, ograny na perełkę. Nie, Janek będzie wiedział, gdzie ja biegnę. Ja cię pozdrawiać chciałem, Janek, a ty taki jesteś. No, bo chciałeś mnie zabić. Dobra, bo jak chcesz, to sobie go zabierz, Janek. Ja wiem, że ty chcesz go zabrać. Czekaj, czy on jest OP? Kurde, jakie tu itemy są. Wezmę napierśnik. Ja nie chcę. Ja tylko oglądam, Janek. Misiaku mały.
Ja mam 27 serca. Ty ile masz? Sigma. Am, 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 am. Fajne zatem. Mam kolce jeża. TPA. TPA. VMK. Sigma. Skibidi Toilet. Czekajcie. Dobra. Event, parkour. Skibidi Slay Essa. Jestem dobry w parkurze. Jednak jestem gównem. A kto przejdzie jako pierwszy, to co dostaje? Nie widzieliście tego? <laughs> Da się, da się. To jest tylko 180 normalna. Bez kitu. XD. No właściciel, no ale tam się nie da skoczyć. No a dobra, da się jednak. Marcelinka doskoczyła. No jak ona tam... O! Właściciel mo... Ty, ale to jest akurat łatwe, tylko trzeba wyczaić to. A jednak nie jest łatwe. Kurde! Jakie ja mam lagi przez tego live'a.
Nie powiem ci. Chciałbym. Mam nowy prezent! Ej, no! Tepnął mnie skurczybyk. Ej, on próbuje oszukać. Janek. Ja chcę. Dobra, nie, ja na chwilę wyłączam.